Nazywam się Irek Gawkowski. Przedstawiono mnie jako endomęża. Mąż jak najbardziej aktualny, ale czy endo, to przynajmniej na ten moment nie. Jestem tu głównie z tytułu endometriozy, która w tej chwili nie objawia się, ponieważ jesteśmy w siódmym miesiącu ciąży. To tyle tytułem wstępu. Co robi psychoterapia w endometriozie? To, co doktor Songin mówił na samym początku, to musi być holistyczne spojrzenie. Co to znaczy holistyczne spojrzenie? To całościowe i z wielu perspektyw. I, i dzisiaj tak jest na tym naszym spotkaniu. Było mówione o, o tym, co to jest choroba, jak z nią, za nią się wziąć medycznie, jak do niej nie doprowadzać, troszkę o diecie, co robić z naszym ciałem przed sekundą. No i teraz co zrobić z duchem, z psychiką. W psychoterapii na dzień dzisiejszy jest bardzo popularne pojęcie integracja. Integracja jest to równowaga dla byłych szkół terapeutycznych, takich znanych, które się pomiędzy sobą kłóciły. I doszliśmy, albo doszli, no może nie ja, dosz, doszli do wniosku, że lepiej wziąć z tych szkół to, co jest najważniejsze, jak psychoanaliza, szkoła psychodynamiczna, czy nurt gestalt, czy behawioralno-poznawczy. Wziąć to, co jest najciekawsze i dać temu, który przychodzi, to, czego on potrzebuje. No i to jest dopiero sztuka, dać to, czego ta osoba chce. Na dzisiejsze spotkanie próbowałem właśnie tak integratywnie podejść do tematu, jakoś to zebrać, żeby przedstawić Państwu, co my naprawdę możemy zrobić z kimś, kto przychodzi i cierpi. W moim osobistym doświadczeniu jest to, że gdy wszedłem w kłopoty z endometriozą, weszliśmy wspólnie, gdy współpracowałem jeszcze wcześniej z jednym z olsztyńskich ginekologów, który podsyłał mi swoje pacjentki, bo zauważał, że już tam trzeba podesłać do jakiegoś terapeuty, żeby one mogły posłuchać tego, co mówią, no to przygotowałem coś, co pozwoli zmienić troszeczkę może myślenie, może Państwo to już znacie, ale to, to może nakreślić, że nie ma jakichś prostych sposobów, rewolucyjnych rozwiązań. Musimy podejść do tego no, z pewnym dystansem.
Do tego muszę dodać jeszcze jedną bardzo istotną rzecz, to jest to, że jak widzę tutaj kilku mężczyzn, to też się cieszę, bo to, co w moim rozumieniu konstytuuje człowieka, to jest właśnie relacja. Czyli jeśli my jesteśmy jako mężczyźni tutaj, jesteśmy z naszymi żonami, partnerkami, to to oznacza, że dajemy im potężne wsparcie. Jedna z moich pacjentek ostatnio mi powiedziała, wiesz, wstydzę się, że przychodzę do ciebie, bo mam męża, powinnam mu to wszystko powiedzieć. Ale mąż jest inżynierem, on się na tym nie zna. W związku z tym, to gdzie ona ma pójść? Jest po usunięciu bardzo zdeformowanego płodu, pokazywała mi różne zdjęcia. I ona jest w takiej boleści, że czasami siedzimy, ona płacze. A mąż nie może jej tego dać. To co ona ma zrobić? To, w jaki sposób każdy z nas przeżywa nasz ból, nasze doświadczenie, cierpienie, skądś jest. Ono się tak po prostu z kosmosu nie bierze. Profesor Zimbardo mm, pracuje nad taką teorią perspektywy czasu i mówi, że jeśli mamy przeszłość, teraźniejszość i przyszłość i dzieli te trzy czasy jeszcze na taki pozytywny, negatywny, fatalistyczny, obiecujący, to mówi, gdzieś zawsze jesteśmy umiejscowieni. Jeśli dziś, teraz, w tym momencie jesteśmy tu, zdobywamy pewne doświadczenie, które za godzinę będzie naszą historią. Jeśli umiemy wykorzystać tę historię, nawet najświeższą, to jesteśmy w stanie w jakiś sposób pomóc sobie, żeby w przyszłości mieć lepsze samopoczucie, lepiej znosić ból, mniej destrukcyjnie, lepiej sobie zaradzać, co nie oznacza, że mamy nie czuć bólu. To nie oznacza, że w psychoterapii mamy pozbyć się cierpienia. Nie, psychoterapia jest po to, żeby zrozumieć, co ja mogę zrobić i co może zrobić mój partner, żebyśmy tego cierpienia mieli odpowiednio mniej. I to jest bardzo trudne i męczące. Jak słuchałem ciebie, Aniu, to, to doskonale czułem, co ty, co ty mówisz, bo mam to na co dzień. Okej. Okay. Doświadczenie. Zachęcam Państwa do rozumienia doświadczenia w tym znaczeniu, że to jest to wszystko, co się dzieje od naszego narodzenia, a nawet od poczęcia do dnia dzisiejszego. Wszystko to nas spotyka. Ono jest jakby poza nami. To, że dzisiaj mamy piątek, to, że już jest pewnie zmierzch, to nie zależy od nas, a jednak my tego doświadczamy. To, że zebraliśmy się w takim składzie, nie zależy do końca od nas. Po prostu takie osoby tu przyszły. Więc to doświadczenie wpływa na nas w taki sposób, że się jakoś zapisuje.
Gdy rozważymy jakieś doświadczenie bardzo negatywne, typu byłem świadkiem czyjejś tragicznej śmierci, to w związku z tym doświadczeniem zapisuje się w mojej pamięci długotrwałej pewien schemat, pewien, pewien obraz, to nie jest film, i on wywołuje określone emocje. Jeśli te emocje mm, są konsekwencją tego wydarzenia, czyli przy takim wypadku widzimy czyjąś śmierć, to one są mało przyjemne, one są nieprzyjemne, one są bolesne. My możemy za chwilę o nich zapomnieć, ale one w nas są. Te emocje pojawiają się przez całe nasze życie i w jakiś sposób my te emocje e, nazywamy, interpretujemy. My coś z tymi emocjami robimy, musimy nadać im jakieś znaczenie, jakąś, jakąś wartość, jakąś logikę. I tym, co my je nazywamy, jest nasze poznanie. Tak to nazywam, poznanie. Czyli rozumienie tego, co się z nami dzieje, to znaczy, jeśli wiedziałem, że było trudne doświadczenie, ja się strasznie bałem i teraz nie będę już, nie wiem, latał samolotami, tak? To w moim poznaniu jest, nie wsiądę do samolotu, bo tam jest niebezpiecznie. To wszystko jest kodowane przez całe nasze życie. W związku z tymi trzema elementami pojawia się czwarta rzecz, niezwykle istotna. My jakoś reagujemy. Kochanie, czy polecisz ze mną na wakacje? Tak, pojadę z tobą, nie polecę. Hej, ale statystyki w samolotach y, tragicznych wypadków są niewielkie, mniejsze niż na drogach. Nie, ja nie polecę z tobą samolotem. Możemy tam pojechać. To jest trzy tysiące kilometrów. To bez sensu. Nie, nie polecę. To jest nasze konkretne zachowanie. Jeśli my to dobrze zrozumiemy, w sensie sami sobie będziemy o tym mówić, będziemy siebie słyszeć i temu między innymi służy psychoterapia, to gdy będziemy mówić o endometriozie i o tym, jak ją, jak ją przeżywamy, jak może ją przeżywać nasz partner, i teraz mówię jako mężczyzna, a nie jako terapeuta, to ja nie jestem w stanie tego doświadczyć. Ja mogę się naczytać książek, ale nigdy tego nie doświadczę, ja nigdy nie będę kobietą. Nigdy. Tak? I to jest niezwykle ważna informacja, że muszę przyjąć, że ktoś ma całkowicie inną perspektywę doświadczania jakiegoś wydarzenia związanego z tym emocji, rozumienia, nadawania znaczenia tym emocjom i konkretnych zachowań.
Jeśli moja żona w jakiś określony sposób się zachowuje, to dlatego, że całe jej życie jest pewnym doświadczeniem i to jest jej sposób zachowania. Jeśli, no teraz już nie, bo jest w ciąży, ale mówi, że ma bolesną miesiączkę, że jest bardzo źle, że boli ją kręgosłup, że jej się żyć nie chce, tak, że to jest do kitu takie życie. Ja mówię, co ty dziewczyno, życie jest piękne, słońce świeci. Tak, to ja po pierwsze zakłamuję jej emocje, jej uczucia i mówię jej, nie rozumiem ciebie, o co ci chodzi w ogóle? Dziewczyno, ogarnij się, to tak nie może być. Ja nie chcę tak żyć, ja chcę żyć bardzo wesoło. Więc to jest niezwykle istotny element. Rozumienie, refleksja, zastanawianie się nad tym i rozmowa w związku partnerskim w kontekście endometriozy, bo dziś to jest taki temat najważniejszy, może doprowadzić do pewnej zmiany. Jaka będzie ta zmiana? Tego nikt nie wie. My mamy pewne procedury, mamy pewne, pewną metodologię, w zależności od nurtu, w jakim pracujemy, że możemy oczekiwać jakiejś zmiany. Ale tak naprawdę, gdy zgłasza się ktoś na psychoterapię i mówi cierpię, boli mnie to, to nie wiemy z jakiego powodu i musimy dotrzeć do tych doświadczeń, emocji, do tego rozumienia, poznania, żeby mogła zaistnieć zmiana. I ta zmiana niestety musi zaistnieć w taki sposób, w jaki ta osoba sobie tego życzy. To nie ja mam pomysł na, na życie mojego pacjenta. On musi sam to wymyśleć. Czasami są to bardzo trudne decyzje. Z ostatnio z gabinetu, proszę pana, ja już byłam u ginekologa, ale ani ten, ani ten drugi ginekolog nic mi nie powiedzieli. Mówię, to niech pani może pójdzie do trzeciego, może on coś powie innego, bo tak chyba trudno cierpieć. Nie, to nie ma sensu, wie pan. Ja już sobie znalazłam inną metodę i mówi jaką, tak? Różną. Czy to ma sens? Jeśli ta pani tak chce, to tak. I to jest ta kula u nogi nas, y, osób zmagających się ze zdrowiem psychicznym, żeby takim osobom pomóc. Niejaki Albert Ellis, taki guru psychoterapii, psycho, psychiatrii, psychologii, wymyślił bardzo mocny, bardzo prosty schemat A B C. Gdy właśnie za A uważa pewne zdarzenie, sytuację, które jest całkowicie poza nami, za B myśli automatyczne, czyli to, jaka jestem. I to jest ten moment, nad którym bym się chwilkę chciał zatrzymać, Żebyśmy wspólnie taką wewnętrzną refleksję poczynili. Jeśli jestem chora na endometriozę, to kim jestem? Jaka ja jestem? Bardzo często pojawia się, gdy czytam troszkę wasze blogi albo donoszą mi panie, z którymi pracuję, jestem wadliwa. Skąd to się wzięło to, że jestem wadliwa? Jestem wadliwa, jestem niepełna, w związku z tym nie mogę korzystać z życia. Jeśli nie mogę korzystać z życia, to na nikogo nie zasługuję, bo kto by z taką kobietą chciał być. To jest najlepsza droga do depresji, do myśli samobójczych, a może nawet do prób samobójczych. To jest też droga do szukania no, wybitnie, już nawet na pierwszy rzut oka, nietrafionych dróg leczenia, jak choćby wspomniane tu wahadełko. Ja panią uleczę, nałożę ręce, no niczym Kaszpirowski, najlepiej przez telewizor jeszcze. Te myśli automatyczne, jest to z psychoterapii behawioralno-poznawczej i to jest bardzo ważny moment, w którym my, koncentrując się na naszych negatywnych tylko i wyłącznie doświadczeniach, zaczynamy schodzić coraz niżej, aż do takiego momentu, kiedy mówimy, jesteśmy do niczego, na nic się nie zda już nasze życie. Nie chcę tak żyć, to nie ma sensu, lekarze już mi nie pomogą, nikt mi nie pomoże, ludzie się ode mnie odwracają. To jest ogromny ból i cierpienie, które na pewno, na pewno jest części Państwu znane. To myślenie automatyczne tych myśli powoduje pewne reakcje. Tu już było sporo o tym mówione, jakaś jest reakcja emocjonalna, czyli spotykamy się z tym, że nasze żony mogą być wybuchowe, albo zamknięte w sobie, albo ograniczające swoje funkcjonowanie do tego, żeby ogarnąć trochę dom i dopilnować dziecko, a dla nas już nie ma miejsca. Wtedy z nami, męż, mężczyznami, dzieje się coś takiego, jestem już dla niej niepotrzebny, nieważny. To nie chcę chyba takiej też żony, chciałbym to pozmieniać, tak? I mamy konflikt murowany w związku. Czyli to, co nas ma konstytuować, ta relacja, e, zaczyna zanikać i związek staje się pusty i nieważny, nieistotny. Jeden, drugi nieudany związek i dochodzimy do wniosku, że nie nadaje się do takiego życia. Ale chyba nikt nie jest w stanie żyć na samotnej wyspie, udawać, że jest szczęśliwy, jeśli tam nie ma drugiego człowieka. O reakcji behawioralnej trochę wspomniałem, o fizjologii była przed sekundką, była przed sekundką mowa.
Co możemy zrobić? Leczę się. Czyli to, od czego zaczęliśmy dzisiejsze spotkanie, co mówili lekarze. Edukuję się, czyli czytam to wszystko, co, co może być wartościowe. I to taka moja uwaga, no nie wszystko jest wartościowe. <laughs> Część materiałów, które są dostępne w internecie, są szkodliwe. Gdy są blogi, hasła pod tytułem to jest niedobre, to nie działa, ja tego nie robię, to nie ma sensu, no to to w nas też zostaje. Czyli świadome wybieranie źródła informacji. Kolejnym elementem, który uważam za bardzo istotny w pracy, to jest to, żeby pomóc uświadomić pacjentom, że ich choroba to nie jest tylko ich choroba, to jest choroba, która rozlewa się na całą rodzinę. Na partnera, męża, ale również na dzieci, które są czasem niedoopiekowane, bo mama jest w kiepskim nastroju. Co się dzieje z dziećmi? Tak pokrótce, dziecko myśli, że jest winne, że mama jest nieszczęśliwa. Jeśli tak sobie pomyśli dziecko, no to zaczyna wzrastać w poczuciu jestem do niczego, przeze mnie moja mama się źle czuła, a jak jeszcze do tego rodzice się kłócą, no bo nie mogą się zrozumieć, co to jest ta endometrioza, co z nią zrobić, no to, no to dziecko jest w stu procentach pewne i po, po około piętnastu dwudziestu latach, tak mniej więcej w, w okresie dwudziestego piątego roku życia pokazują się w gabinecie wtedy osoby z psychozami. Ich związki, związki ich rodziców są na tak fatalnym poziomie, a one to wzięły wszystko na siebie, żeby rodzice mogli się zająć dzieckiem, a nie swoją relacją. A żeby zająć się swoją relacją, no to trzeba powiedzieć, mam to i to. To są te konsekwencje niemówienia o chorobie. Kolejną rzecz, którą ja uważam za niezwykle ważną, to jest to, że jeśli mam endometriozę, ale każdą inną chorobę przewlekłą, to mówię, jakiej specyficznej pomocy potrzebuję od ciebie, kochanie. Co chcesz, abym dla ciebie zrobił? Powiedz mi to, daj mi taką instrukcję obsługi, tak jak może być to na wizycie w, u lekarza, który powie, proszę pani, trzeba zrobić to, to i tamto. To samo my potrzebujemy od was takiej informacji. To nam ułatwia życie i to zdejmuje, odbarcza nas z odpowiedzialności, że jesteśmy słabi jako mężczyźni, że nie dajemy oparcia wam, którego wy chcecie. I to jest naturalne, my od was też chcemy tego wsparcia.
Uczestniczę w grupach wsparcia. No, tu jest moc w was, ogromna moc. Uśmiecha się do Natale, <laughs> twórczyni ogromnej grupy. Kolejny element. Wprowadzam zmiany w stylu życia. To wszystko, co dzisiaj zostało już powiedziane, to wszystko może być wprowadzone, ale tylko wtedy, gdy to rozumiemy, po co to robimy. Dziś miałem też taką refleksję na przerwie, że jak jest dieta, mamy ograniczenia, tego nie możemy, tamtego nam nie wolno. Jeśli mamy taką chorobę, to muszę robić to i tamto, to zaczynamy się obwarowywać ograniczeniami. Jak mamy tych ograniczeń tak bardzo dużo, a nie mamy żadnych przyjemności, no to cytując klasyka, czyli Wiktora Frankla, to po co pan, pani żyje? To może lepiej popełnić samobójstwo, jeśli nie ma całkowicie przyjemności w tym życiu. Zachęcam do wprowadzania zmian w stylu życia w taki sposób, żeby ono było chociaż trochę przyjemne. Żebyśmy umieli w tym życiu znaleźć jakieś momenty przyjemne, radosne i dzielili się tymi momentami z najbliższymi. Jaki jest na to sposób? No, trzeba po prostu porozmawiać. Z kim? Z mężem, ale czasem z nim bardzo trudno jest rozmawiać. No to co proponuję ja? Ja proponuję, no przyjdźcie do kogoś, kto jest z wami emocjonalnie niezwiązany i wtedy porozmawiamy o tym wspólnie. Nie dlatego, że mam pomysł na wasze życie, tylko dlatego, że wysłucham was, a przynajmniej nie będziecie się przy mnie kłócić, bo nie wypada, bo jest głupio. I gdy <laughs> stosuję to w swoim gabinecie, to muszę wam powiedzieć, że czasami słyszę taką e, informację zwrotną. Wie pan, no to tak naprawdę po dwudziestu latach po raz pierwszy mogłam powiedzieć, mogłem powiedzieć, e, e, o co tak naprawdę mi chodzi i nikt mi nie przerwał. To są problemy relacyjne, to są problemy psychologiczne, ale one wynikają z tego, że możemy być chorzy. Jestem też tutaj z tego powodu, że musiałem się trochę zapoznać z tą endometriozą. Jak się z nią zapoznałem, no to statystycznie więcej kobiet przychodzi do, do terapii, to łatwiej było mi rozmawiać z kobietami, gdy one mówiły o swoich kobiecych sprawach, o, o tym, że mają obfite krwawienia, o tym, że mają nieregularne miesiączki, o tym, że współżycie to już jej nie przynosi żadnego, żadnej przyjemności, ona nie chce już tak współżyć z mężem. A myśli pani o jakimśkolwiek innym mężczyźnie? E, tak, tak, ale to jest jakaś idea, jakaś, jakiś wymysł. Ktoś, kto ma sprawiać trochę przyjemności, może jakiś celebryta, może jakiś aktor, jakiś macho.
Ten byłby fajny, tamten też, ale mój mąż to nie. Dlaczego? Bo nie mamy relacji z nim, nie rozmawiamy o tym. A tak naprawdę to wtedy jesteśmy gdzieś bardzo w obłokach, tak? I szukamy tych, tego szczęścia, tej, tej radości na, na ten moment. A moją niewdzięczną rolą jest to, żeby sprowadzić tych ludzi na, na ziemię i powiedzieć: słuchaj, stoisz twardo na ziemi, twój facet wygląda tak, jak wygląda, a ty wyglądasz tak, jak wyglądasz. I tyle. I musicie sobie z tym poradzić. Powiedzcie sobie, czego byście od siebie oczekiwali. To to jest też zmiana e, życia, czyli zmiana tej relacji. Moje osobiste doświadczenie to zawodowe, ale nie tylko, mówi o tym, że jeśli to wszystko, o czym dzisiaj powiedziałem, tak bardzo krótko, jest wypowiedziane w takim kontekście, to nie jest przeciwko tobie. Nie mówię ci tego, co się ze mną dzieje, żeby ciebie zranić, tylko mówię ci te, to po to, że potrzebuję to w końcu z siebie wyrzucić i możesz nic nie powiedzieć. Możesz milczeć, ale bądź przy mnie. Przynajmniej bądź przy mnie. Nie musisz nawet patrzeć mi w oczy. Bądź przy mnie. To będzie mi już łatwiej, bo ta uczciwość, ta realność e, jest bardziej kojąca e, niż romanse, piękne słówka, chociaż one mają swoją wartość oczywiście, niż pisanie miłosnych liścików, które dość szybko wygasają, bo nie ma takiej mocy sprawczej, żeby ta miłość intymna, romantyczna tak długo się utrzymywała. Więc my ciągle oscylujemy gdzieś na takim pomiędzy czymś romantycznym, a czymś bardzo gruntownym, realnym, rzeczywistym. I ten swój poziom musimy tam znaleźć. I inne. Jakie? Nie wiem. <laughs> Musicie Państwo znaleźć swoje rozwiązanie. I zachęcam do dzielenia się z trzecią osobą, która e, mogłaby Was wysłuchać i powiedzieć, a może to jest tak. Może to być terapia, może to być grupa wsparcia, ale może to być taki, takie spotkanie jak tu, e, gdzie wszyscy są w pewnym klimacie i tutaj rozmawiamy o tym, co, co jest najważniejsze. Bardzo dziękuję Państwu.
Dzięki, Irku, bardzo. Myślę, że to bardzo trafna puenta była o tym wsparciu, bo rzeczywiście taki był nasz główny zamiar i cel zorganizowania tego spotkania. Poza, poza tym, że chcemy szerzyć wiedzę na temat tej choroby, chcemy was o to prosić bardzo, żebyście również w swoich środowiskach to czyni, czynili. No to jakby druga, drugi, drugi cel to właśnie to wsparcie, którego bardzo potrzebujecie. I mam nadzieję, że tutaj podczas rozmów, podczas tej dawki wiedzy, którą otrzymaliście od, od tych naprawdę, sami widzieliście, bardzo ciekawych i mądrych prelegentów. Mam nadzieję, że tutaj tą dawkę wsparcia również dzisiaj otrzymaliście. Czy są pytania do Ireneusza?
To ja tak tradycyjnie, trochę chyba w, w ramach bardziej wyjaśnienia. Wiele kobiet w gabinetach ginekologicznych słyszy, że ból jest w głowie. To oczywiście nie do końca prawda, bo ten ból jest faktyczny, fizyczny, wynikający z pewnych patologii, które dzieją się w naszym organizmie, ale tak łopatologicznie przekładając to, co teraz usłyszałyśmy, to prawda, że ból trochę jest w głowie, prawda? Można sobie z nim radzić, podchodząc do niego w odpowiedni sposób. Jedne bardziej walecznie, inne właśnie poprzez takie jakby stworzenie wokół siebie tej atmosfery ochronnej. Natomiast odczuwanie naszego bólu to jest też troszeczkę perspektywa nie do końca fizjologiczna, ale też emocjonalna, prawda?
Z całą pewnością. Ból fizyczny jest i za ten ból fizyczny, zmniejszenie tego bólu, niech odpowiadają leki i lekarze. Ale jest ból psychiczny, który jest bardzo trudny, czasami trudniejszy. Czasami jest tak, że mamy somatyzację, czyli najpierw się czuję źle psychicznie, wali mi się świat, jestem chora, nikt mnie nie rozumie, jeszcze nie wiem, że mam endometriozę, dziesięć lat się tułam po lekarzach i nic z tego nie wynika, tak? Mam tego dość, więc ból jest ogromny. I zaczynają boleć różne, różne organy. Tak? E, może boleć klatka piersiowa. Tak? Możemy mieć kłopoty z sercem. Jeśli przeżywamy stres, no to nasz organizm odpowiednio fizjologicznie reaguje, tak? I wtedy, jeśli nie uwolnimy tego napięcia, tego stresu, nie uwolnimy tej krwi w stresie, w takiej sytuacji lękowej z naszych kończyn, tak? Poprzez wysiłek fizyczny, no to mamy, mówiąc krótko, wrzody żołądka. Dlaczego? Bo tam jest mniej krwi w tym momencie, tak? Nasz organizm jest bardzo mądry. Gdy będziemy rozumieć siebie, że możemy poprzez umysł, czyli coś takiego nienamacalnego, niebiologicznego, trochę sterować tym naszym mózgiem, no to możemy bardzo sobie pomóc. To nie znaczy, że tylko tak jak ja mówię jest. Jest i tak, jak mówią inni, i tak jak ja, i jeszcze jest inaczej. I, i ten ból naprawdę dobrze byłoby zbadać, skąd on jest, z jakiego źródła on pochodzi. Nie? Dzięki.
Dziękujemy bardzo.